Że z reguły używam takiego antyszczupakowego przyponu zero szesnaście, zero osiemnaście z żyłki. Raz, żeby szczupaki się rzadziej odgryzają, a dwa, żeby nie poniewierać plecionką po, po dnie. No a po trzecie, łatwo ten zestaw zmienić na jakiś inny, na przykład na dropshota w razie potrzeby. Linka dość gruba, chińskie sześćsetnych, to ja tak myślę na, na oko, że około jednej dziesiątej. Jak gumka, jak widać, pięć sześć centymetrów. Póki co na, na dwugramowej główeczce. I zobaczymy, co się dzisiaj uda złowić z opadu. No takie lekkie główce, rzuty nie będą przesadnie dalekie, zwłaszcza przy takiej grubej plecionce. No. Łowienie z opadu polega w skrócie na tym, że podrywamy z przynętę z dna takim energicznym pociągnięciem, wybieramy luz, po czym czekamy, aż przynęta, szybując w toni, opadnie sobie z powrotem na dno, co jest na wędzisku odczuwalne albo jako takie lekkie stuknięcie, albo jakie ta, jako takie całkowite opadnięcie y, luźnego zwoja plecionki na y, taflę wody. I tak pracowicie poderwanie, poderwanie, wybranie luzu i czekamy, przynęta w tej chwili szybuje, szybuje, o, opadła na dno, znowu poderwanie. No i takie dosyć monotonne łowienie, tym niemniej na, na ryby okoniowate, zwłaszcza na sandacze, ta metoda potrafi być bardzo skuteczna. Usiądę sobie dla wygody i połowię z pół godzinki z opadu. Im bardziej chłodna woda, tym okonie bardziej leniwe, mniej chętnie startują do przynęty, ostrożniej biorą. Słabsza sygnalizacja brań. No ogólnie jest trudniej. Bywa, że z opadu w ogóle nie chcą brać przynęty. Przy mocno chłodnej wodzie trzeba wtedy sięgać do metod bardziej subtelnych, no takich jak dwie Następne, których sobie dzisiaj użyję. Wędka do złowienia z opadu dobrze jest, aby była, aby była sztywna, aby nie uginała się w, w momencie podrywania przynęty z dna. No ale oczywiście ciężar rzutowy, yy, okoniowy powinien być, czyli najlepiej jakby tak gdzieś koło, koło dziesięciu gramów wynosił. Nie, nie więcej niż piętnaście. Akurat nie, ja łowię na, na kij dwa do dziesięciu. No i proszę. I jest. Mikry, bo mikry, ale jest. Pod samą łódką wziął. O, i jest następny. Stuknięcie w kij, znaczy, że złapał. I, o, i ten jest dosyć ładny. To już będzie miarowy okoń. Regułą jest, że najładniejsze okonie się łowi metodą z, z opadu. Proszę, jaki tłuścioch. A kurduple najmniejsze na boczny trok. No. Aj. Sesja fotograficzna. I do wody. No proszę. Przy łódeczce stał. I też całkiem sobie sporawy okonek. Okej. No taki osiemnastak. No proszę. Tutaj są.
W tym samym miejscu, w którym tamten wziął. Mniej więcej kierunek flagowy pancernik topacza. No dobra, biorą to łowimy. Nic nie zmieniamy, broń Boże. Idealna pogoda do łowienia z opadu. Widać linkę, wiatr nie nadyma plecionki. Wszystkie brania, każde stuknięcie w przynętę idealnie można wyczuć na kiju. Był. Szarpnął się dwa razy i zbiegł. Haha, co się odwlecze, to nie uciecze. No, ale to już taki, taki konus się najął. No nic, łowimy dalej. Jak biorą z opadu, to trzeba korzystać. Jest, proszę. Może nie jakiś olbrzym, a taki sobie normalny opadowy okonek. Znowu przy samej łódce wziął. O, jest. I następny przyjemniaczek. Zobaczymy go. No, całkiem, całkiem. O, tego to ja już w tym roku ze dwa razy łowiłem co najmniej, takiego odrapanego. Byś musiał szczupakowi uciec z talerza. Czy zabawa na późno jesienne dni naprawdę przednia. Polecam wszystkim wędkarzom, którzy lubią sobie połowić, którzy się nie zarażają chłodniejszą aurą. No proszę. I następny. Pod łódką są.
Przypłynęły schować się prawdopodobnie w, cie, w cieniu łódki. I to, i to naprawdę słuszne okonki. Jakoś tak wyhaczyć, żeby mu jak najmniej krzywdy zrobić. Niech płynie, niech rośnie. Może dziadka z babcią przyprowadzi. No proszę. I to całkiem ładne. Chyba drugi co do rozmiaru dzisiaj, a może trzeci. O proszę. Sesja fotograficzna piękności okoniowej i do wody. Pod łódką. Prowadziłem przynętę wzdłuż łódki i spod łódki wziął. I jest. I następny. Pod łódką siedzą. Skurkowane. Proszę. I też nie najbrzydszy. Tylko sprawdzę, czy nagrywa. No, dziękuję. Okej. Taki sobie okonek jest. I do wody. Aha. Proszę. Brał. Raz mu się nie udało. Za drugim razem został odpowiednio zachęcony i wziął. Przy samej łódeczce. Nie chcę ci, okonku, rozwalić pyska bardziej niż to konieczne. Dobra. Pływa okonek.
Aha. I proszę. Teraz z daleka wziął. O! I całkiem spory jest. Proszę. No już na kołowrotku. No nie pociągnę. Może być, że największy dzisiaj. Albo to w ogóle i nie okoń. Szczupak. Proszę. Szczupaczek. Maleństwo. Ups. Szczupaczek. O, wziął za samą końcówkę gumy, dlatego się nie miał szans odgryźć. Też go coś próbowało. Pewnie kolega wszatkować go próbował. Proszę bardzo. Szczupaczek. Sztuk jedna. Plum. Poszedł. Hmm. Dobra. Mans świecidełko do, do boju. Ok. Na dwugramowej główeczce zobaczymy, jak się spisuje świecidło. Jest. No proszę. Nie takie przereklamowane te świecidełka w takim razie. Złowił się okoń i to całkiem niebrzydki. Proszę, proszę. O. Ops. No to już chyba czwarty dzisiaj taki w miarę bykowaty. Bardzo ładnie. Prezentacja ryby i do wody.
Chwilowo zaprzestaję łowić z opadu i sięgnę po sprzęt do łowienia na, na boczny trok. Inna wędka, bardziej miękka, w zasadzie parabolik. Ciężar rzutowy również do dziesięciu gramów. Czemu nawet przy samej łódce potrafią być? O i proszę, jest. Okej. Był dwa razy, tuż przy łódce. O, wreszcie się zdecydował. Że jak widać, rozmiarówka nie powala, no ale się łowią. Okonki coraz mniejsze się łowią. Mógłbym je przy samej łódce łowić, ale chcę sprawdzić, czy gdzieś coś fajnego dalej nie ma. Bo co mi gromić takie kurduple. Już jest. No tak, pięć metrów od łódki wziął.
O! Zaciąłem, to myślałem, że zaczep. Czy zaciąłem? Nie zaciąłem, tylko podbiłem. Potem się... <laughs> Był zaczep jednak, ale numer. Tu człowiek się spodziewa jakiegoś słusznego okonia, bo się ten zaczep ruszył, ożył. A tu proszę, tymczasem taki, taki kurdupel się złowił. No niech pływa, niech rośnie. Przy którymś podbiciu poczułem, że jest coś nie tak. Mógł nieźle zażreć skubaniec. Nie, nie jest źle. Za pierwszym coś było nie tak. Jeszcze podbiłem raz i jeszcze raz, żeby się... Że dopiero za trzecim się upewniłem, że, że mi wisi na końcu zestawu okoń. Dobra. Jak dotąd żadnego brania z daleka nie miałem chyba. No może jedno. Wszystkie okonie, okonie są w pobliżu łódki. Łowione.
To musi być gigant nad giganty. I tak właśnie jest. Nie wiem, czy nie nowa życiówka. Proszę, jaki okoń się najął. Haniebny na moją tantę. Niewiele większy od samej tanty. Ale przynajmniej wziął daleko od łódki. Pod łódką. Tradycyjnie. Hop. Tak jakby je łódka wabiła. Pewnie wabi. W cień się chowają przed wodnymi ptakami. Większy. Myślałem przez moment, że zaczep, to znaczy, że większy. Podbiłem. Wędka się wygięła, a ciężarek ani drgnął. To znaczy, że mamy do czynienia z wymiarkiem, proszę bardzo. A może wymiarek to przesadziłem, ale niedaleko. Jest. Niezawodne są. Koło łódki stoi sobie ławiczka takich o kurdupli. Tu się człowiek narzuca. Z dala nic nie bierze. Przecież rzadko.
Ha? Nie. Siedzi. Nie ma cudów. Spłynęły się z całej okolicy w to jedno miejsce pod moją łódkę. Nie, no. Jest. Już miałem wyciągać zestaw, a jeszcze raz opuszczę. Siedzi zawodnik wagi lekkiej. Ultralekkiej, kurczę, niestety. Ale nic nie poradzimy. Dobra, z daleka. Teraz nawet czułem branie. No proszę. Jaki gigant. No taka, tak wygląda średnia rozmiarówka tutaj na, na boczny trok. Taki okonek około dziesięć centymetrów. Może dwunastu. No, średnio większy. Nie, taki sam jak, jak poprzednik. Stawiał się bardziej. O, cholera. Było coś większego. Szczupak, odgryzł się. Odgryzł się szczupaczek.
No proszę. I kolejny. A ten to już naprawdę głęboko zażarł. Skurczybyk. Okej. No tu już jest na głucho. Ech, czas kończyć. Ostatni przejazd i, i finał.